Dzisiaj przyjechaliśmy na stację w Jeziorkach. Będziemy testować e, jedzenie. Także słuchajcie, pierwszy filmik z serii, której wam obiecałem. Mamy ceny, możecie sobie zastopować, zobaczyć. Słuchajcie, toaleta w, Bydgo- w Bydgoszczy, w Jeziorkach na stacji, jedna poręcz, druga poręcz i słuchajcie, sznurek, który idzie do sufitu i jest zawieszony tutaj na poręcz. To umywalka i suszarka i mydelniczka i to wszystko. Marta wzięła zapiekankę z y, kurczakiem i kompot, a ja wezmę dewoleja z frytkami. Kilka minut później. Devolej z frytkami, a tutaj Marta ma zapiekankę. A propos jedzenia na Jeziorkach, teraz wam zdam relację, jak smakowało i w ogóle. To y, devolej był y, taki, można powiedzieć, średni. Tylnej części ciała nie urwało. Y, zapiekanka, nie wiem, smakowała ci czy nie? Czy też, też dupy nie urwała? Powiem wam szczerze, że co do zapiekanki, ee, wyglądała jak typowa z marketu, nie? Jak typowa z marketu, jakby była zmrożona i wiecie. Yy, co do Devolaja, to Devolaj był bez masła i tak jak powiedziałem, tylnej części ciała nie urwał. Yy, frytki, no frytki ewentualnie by tu były na taki delikatny plus, a tak poza tym to mm, kwestii, w kwestii dostosowania budynku, lokalu, mamy tutaj miejsca dla niepełnosprawnych dwa. Wszystko jest na poziomie bez schodów, bez progów, także swobodnie można dojechać, także <coughs> dostępność jak najbardziej na plus, aczkolwiek tak jak mówię, jedzenie no tylnej części ciała nie urwało, także zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem na kanale i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w tego typu filmie albo w innym kontencie. Miłego wieczoru, trzymajcie się, cześć.